Jedziemy, trwa gala XTB KSW 100, z nami Piotr Kuberski po zwycięstwie nad Damianem Janikowskim. Pierwsza runda, Dziki Zachód.
Dziki, dziki, dziki zachód. Iha.
Ale zacząłeś spięty ten pojedynek, Piotrek. Chyba ci musiał nabić guza Damian Janikowski, żebyś wrzucił te swoje obroty i później po prostu no to już był kosmos.
Mhm. No dokładnie. Przygotowany generalnie byłem na to, że Damian będzie się wycofywał do przodu i wchodził mocno do przodu. Wychodzi do tyłu i wchodzi mocno do przodu. Ale niestety już od razu teraz po walce, szybko analizując, nie uderzyłem biodrem, nie zrobiłem sprawla, nie ściągnąłem tej głowy do dołu, tylko pierwsze co chciałem ją podnieść, a że był bardzo blisko przyklejony, był blisko przyklejony, był w pędzie, więc zwyczajnie nie dałem rady go obronić. No ale takie z MMA, znalazłem się dwa razy na pośladkach, ale prawdę powiedziawszy czułem się tak samo jak w stójce. Prawdę powiedziawszy myślałem, że będzie dużo silniejszy fizycznie i prawdę powiedziawszy po części trochę sobie to wizualizowałem, że jak się znajdzie za moimi plecami, że mu kurde nie stanę, nie? Tak nie wiem, tak na początku, mówię, jak jest taki zapasior, taki silny, że będzie problem. A to naprawdę nie, że z palcem w nosie, ale zachowałem myśl, że to było widać totalny spokój. Gdzieś tam próbowałem łokciem uderzyć, gdzieś tam jakąś pięścią. Czułem, że raczej będzie starał się mnie kontrolować, a jeżeli próbować poddawać.
Oprócz gratulacji w twoją stronę należy też oddać szacunek twojemu przeciwnikowi, wydaje mi się, bo on po tych twoich ciosach naprawdę pływał i to, że on przetrwał w ogóle tą pierwszą rundę, to chapeau bas dla Damiana, naprawdę pokazał ogromny charakter, bo był taki cios, po którym jemu się uginały nogi przez chwilę, ale cały czas, ja myślę, że on tego nie pamięta po prostu, a tak jak mówisz o tych plecach, to on był już naprawdę po tych twoich ciosach bardzo wymęczony, przynajmniej w głowie.
No, prawdę powiedziawszy, po tym drugim razie jak wstałem, widziałem, że takie mówi, o, tak mi się wydawało, że mówi, o kurwa, będzie problem, nie? Bo za pierwszym razem jak wstałem, mówię, że nic, a on też pokazał, że nic, ale za drugim razem mówię, to chodź. Widziałem już taki motyw z takiej demotywacji z jego strony i wiedziałem, że jak zrobi coś takie, mówię, dobra, to już gra jest moja, nie? Wiadomo, ale też był lekki rollercoaster, to co powiedziałeś, czyli na samym początku lekki tornado i Dziki Zachód.
Tak.
Bo sam też zostałem naruszony, mam tutaj guza dość znacznego na tyle głowy. Zgłaszam lekki faul, ale nie naprawdę, że wiem, że raz mną tam lekko zachwiało, ale też dzięki temu myślę, że ten właśnie wtedy, kiedy dostałem troszeczkę w łeb, to wyczułem ten większy luz, kilkukrotnie go trafiając lewym prostym, widziałem, że każdy z ciosów, które dochodzą, robią mniejsze bądź większe spustoszenie.
Co się czuje w takim momencie, Piotrek? Przyklęknąłeś na macie, taki to był fajny obrazek, powiem ci.
Podziękowałem Bogu <laughs> za to, że tutaj jestem i że jestem cały zdrowy i że wygrałem. I podziękowałem mu, że jestem oddany w jego opiece i to jest zajebiste.
Pomiędzy rundami, między pierwszą a drugą rundą narożnik Damiana powiedział mu, że udało mu się dwa razy ciebie sprowadzić, to żeby sprowadzał dalej, żeby to powtarzał w drugiej rundzie. Czy brakowało trenera Andrzeja w twoim narożniku, jeśli mowa o zapasach?
Pamiętajmy też, że no na pewno tutaj miało duży wpływ to, że pewnie może jakby był trener Andrzej, to bym na tych pośladkach się w ogóle nie znalazł. Ale na sali wielokrotnie znajdowałem się na pośladku, wielokrotnie mnie obolano. Łapałem się często ze Slimem, łapałem się często z Marcinem Wójcikiem, który do nas przyjeżdżał. Często byłem w tej opresji i też zachowywałem totalny spokój. A faktycznie, ale inaczej, no poradziłem sobie, jak nie było trenera Andrzeja, wiadomo, to nie jest ciekawy moment na to. Chciałem nawet wcześniej już powiedziałem, że chciałem pojechać tam, krzyknąć, podziękować mu pod oknem. Dziękuję. Ale jeszcze dowiedziałem się od żony trenera Andrzeja, że nie mogę tam jechać, żeby czasami nie dostał kolejnej nagany, bo już ktoś tam raz kiedyś krzyczał pod oknem i nie chciałem jechać. Chciałem pojechać się pochwalić teraz, ale już dostałem informację, że nie mogę.
Piotrek, co ty chciałeś zrobić po ostatnim <laughs> gongu? Bo powiem ci tak, LEDów mało nie zerwałeś, mało nie pokiereszowałeś ochroniarzy. No wyglądało to groźnie, <laughs> powiem ci tak szczerze.
Ja mówię, puśćcie mnie, puśćcie mnie, bo sobie obiecałem, że polecę do moich wszystkich kibiców, że im podziękuję, a oni nie chcieli puścić, ja mówię, puśćcie mnie, puśćcie mnie. No i trochę sorry za to, że tak się zachowałem, no ale chciałem im podziękować po prostu.
A Piotrek, a dlaczego nie płakałeś? Bo dużo osób liczyło na to.
Trochę płakałem, trochę, lekko zarychłem.
Płaknął trochę, płaknął tam jak przyklęknął, łezka się
Ale za mało jak na ciebie.
Tak, Andrzej widział, Artur widział wszystko, tak.
zakręciła, widziałem.
Lekko tam mi się, mocno się wzruszyłem, ale fakt, że struga łez nie poleciała.
Piękny obrazek pod klatką. Czy możesz zdradzić, o czym rozmawiałeś z Andrzejem Janiszem?
Powiedziałem mu, mój drogi, najserdeczniejszy kolego z telewizji, <laughs> bo nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze do niedawno komentowałem kilka gal w telewizji Polsat, jeżeli mogę o tym wspomnieć. I często właśnie tutaj trener, mogę powiedzieć też trener Andrzej, wiele fajnych wytycznych mi dawał podczas komentowania i przyszedł, przywitał się ze mną, powiedział, że było świetnie, jeszcze dałem mu autograf, <laughs> bo chciał tam dla kogoś, więc bardzo fajnie. Idzie kolejna gwiazda. Idzie kolejna gwiazda.
Chyba musisz uciekać.
Andrzej, daj mi chwilę! <laughs> No, dobra, kończymy.
Dobrze. Dziękujemy bardzo. Gratulacje.
Action kolej.
Dziękujemy i gratulacje.
Piotruś, gratulacje, gratulacje.
O, i to jest piękny obrazek.
Ja wjeżdżam, bo Piotrek jest mega kotem. Jesteśmy w jednej stajni, a on jeszcze pas będzie miał, ja będę miał pas, będziemy się cieszyć we dwóch.
Może zostać.